Wystarczy pół, pół milimetra, cały czas mówię mililitra. <laughs> Coś tutaj mam na myśli chyba, coś by się wypiło. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was tak w sumie niespodziewanie dla mnie, bo tak z marszu stwierdziłam, że nagram nareszcie film o dermarollerze, czyli film, który był chyba już najdłużej wyczekiwanym filmem na moim kanale. Mam nadzieję, że Was nie zawiodłam i że z ciekawością obejrzycie ten film. Podzieliłam go na teorię, gdzie tutaj na pasku będziecie mieć też różne kwestie, które będę poruszała, oraz na praktykę, czyli po prostu jak ja wykonuję ten zabieg na sobie z instruktażem, więc jeżeli jesteście ciekawi co, jak i dlaczego, to serdecznie Was zapraszam do dalszej części. Nie zapomnijcie o kciuku w górę i o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i już zaczynamy. Przede wszystkim czym jest derma roller? To jest urządzonko, które jest zaopatrzone w wałek z mikroigiełkami. Ja już tego nie będę używać, to jest do wyrzucenia, <laughs> więc wiecie, sobie popacam paluchem. Także jest wyposażony w mikroigiełki o różnej długości, do długości igieł zaraz przejdziemy, którymi po prostu jeżdżąc po twarzy w odpowiednich kierunkach i wiecie, jak najwięcej, powodujemy mikrouszkodzenia naszej skóry. A nasz organizm jest tak stworzony, że w momencie, kiedy mamy jakąś, jakieś uszkodzenie skóry, jakąś ranę, to automatycznie wysyła tam swoje siły specjalne, żeby po prostu jak najszybciej zregenerować to miejsce. I właśnie poprzez tą regenerację mam na myśli pobudzenie fibroblastów do produkcji kolagenu, elastyny, które z czasem po prostu ubywa ich w naszym organizmie, one są rzadziej produkowane, więc tym samym to wpływa na wiotczenie naszej skóry, na ten taki brak elastyczności, no i wówczas też pojawiają się zmarszczki. Więc dla kogo jest przeznaczony ten zabieg? Przede wszystkim do cery, dla cery dojrzałej, dla cery trądzikowej, ale bez aktywnego trądziku przede wszystkim, czyli dla takiej cery, która ma już um, powiedzmy blizny potrądzikowe, tutaj ma pomóc w spłyceniu tych blizn, dla cer z przebarwieniami, dla cer takich właśnie zwiotczałych, poszarzałych i też z rozszerzonymi porami. To tak można, wiecie, w taką jedną kubkę zbić to wszystko. Natomiast powiedziałabym, że naprawdę dla każdego ten zabieg będzie odpowiedni. Skóra po takim zabiegu, bez względu na długość igieł, tutaj zaraz do tej długości igieł dojdziemy, będzie zdecydowanie bardziej napięta, po prostu wiecie, taka baby face, naprawdę. <laughs> Będzie taka bardziej napięta, co za tym idzie właśnie ujędrniona. Koloryt będzie wyrównany, ale to już tutaj bardziej przy dłuższym stosowaniu, to nie tak, że wiecie, po jednym zabiegu macie brak przebarwień i też zmniejszone będą pory. Przede wszystkim przeciwwskazaniem do tego zabiegu jest aktywny trądzik, wszelkie stany zapalne również naszego organizmu, więc jeżeli jesteście przeziębieni, czy tam się źle czujecie, to również należy się wstrzymać z tym zabiegiem. Więc nasz organizm powinien być w pełni sił witalnych, żeby po prostu e, móc zregenerować się w tych miejscach, gdzie te nakłucia będą. I teraz pytanie, jaki e, dermaroller? Najlepiej, żeby był z tytanowymi igiełkami, natomiast ja jestem zwolennikiem najtańszych urządzeń ze względu na to, że jestem zwolennikiem częstego wymieniania po prostu tego urządzenia, mimo że powinno się je dezynfekować i w tych naszych warunkach domowych to urządzenie oczywiście można zdezynfekować. Ja powiedzmy moczę co najmniej przez dwadzieścia cztery godziny w Skinsepcie i przed użyciem również jeszcze przymywam go Skinseptem, to i tak najlepiej by było jak najczęściej wymieniać ze względu na to, że te igiełki, one się po prostu tępią, więc żeby mimo wszystko uzyskać pożądany efekt, to należałoby mieć przynajmniej co trzeci zabieg nowy dermaroller, a ze względu na to, że szkoda by było wyrzucać ten taki droższy, co trzy zabiegi, to po prostu polecam kupić najtańszy. Najtańsze kupicie na AliExpress chociażby, czy na Allegro troszeczkę drożej. Ja Wam postaram się podlinkować po prostu te aukcje, z których ja sama korzystam. No i zaraz dojdziemy do kwestii długości tych igieł, bo są różne długości. Ja zaczynam swoją przygodę i Wam też polecam zacząć swoją przygodę z krótszymi igiełkami, ze względu na to, że nasza skóra też powinna mieć czas na to, żeby się troszeczkę przystosować, tak samo jak ze składnikami aktywnymi, lepiej jest zaczynać od, od mniejszych stężeń, tak samo tutaj lepiej jest zaczynać od mniejszych igiełek. I moim pierwszym, mój pierwszy derma roller miał zero przecinek trzy milimetra, czyli trzy dziesiąte milimetra i w zasadzie najlepiej, najbardziej polecane są od zero przecinek dwadzieścia pięć do zero przecinek trzy na sam początek. One nie będą miały efektów takich stricte przeciwzmarszczkowych, bo taka długość nie przeniknie tak głęboko, żeby pobudzić fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny. Natomiast z pewnością i tak ujędrni to skórę, i tak będziecie widzieć znaczącą różnicę i pomoże oczywiście przeniknąć głębiej składnikom aktywnym w tych produktach, które nakładacie w trakcie tego zabiegu na twarz. Więc polecam zacząć po prostu od tych mniejszych. Zresztą te mniejsze i tak powinniśmy stosować na niektóre partie twarzy, tak jak okolice pod oczami, nos i usta, bo ten obszar ma po prostu najcieńszą skórę, więc bez względu na poziom zaawansowania i tak w tych miejscach należałoby stosować te krótsze igły. Natomiast żeby mieć te stricte właściwości przeciwzmarszczkowe, to należałoby stosować pół milimetra i właśnie ta długość igieł, nie dłuższa, bo ona naprawdę nie jest tutaj już wtedy potrzebna, jest wystarczająca, żeby pobudzić syntezę kolagenu i elastyny, więc Pół milimetra na obszary policzków, również na czoło, a na obszar pod oczami, nos i usta zero przecinek dwa zero trzy milimetra. Natomiast polecam zaczynać i tak od krótszych igiełek i stopniowo sobie przechodzić do dłuższych. Jak często stosować zabieg? Jeżeli macie skórę normalną, to co dwa trzy tygodnie przy długości zero przecinek pięć milimetra. Natomiast jeżeli stosujecie te krótsze igły, no to można śmiało stosować znacznie częściej, powiedzmy co tydzień. Natomiast jeżeli nie macie wrażliwej skóry, to myślę, że nawet przy tych krótszych igłach możecie stosować co dwa trzy dni, ze względu na to, że wtedy tylko pomagamy składnikom aktywnym głębiej przeniknąć. Tak naprawdę nie jest to stricte zabieg, o którym mówimy przy tych dłuższych igłach. Natomiast takie stricte właściwości przeciwzmarszczkowe to jest pół milimetra długość igieł i to powinniśmy stosować co dwa trzy tygodnie ze względu na e, po prostu czas, który powinniśmy dać swojej skórze na regenerację. Najpierw ona musi wydobrzeć, żeby potem ponownie e, zrobić ten sam myk i pobudzić fibroblasty do produkcji kolagenu elastyny. Także dwa trzy tygodnie to jest taki optymalny okres. Jeżeli znacie swoją skórę, widzicie, że ona dosyć szybko się regeneruje i, i że nie widzicie żadnych skutków ubocznych przy częstszym stosowaniu, to oczywiście to wiecie, to jest wasza skóra. Natomiast ja bym polecała nie częściej jak dwa tygodnie przy tych dłuższych igłach. No i teraz co można stosować w trakcie tego zabiegu, bo poza samymi nakłuciami, regeneracją skóry, dodatkowym, dodatkową korzyścią jest jeszcze możliwość wprowadzenia głębiej substancji aktywnych. Zacznę od tego, czego nie można stosować podczas tego zabiegu. Przede wszystkim retinolu. Są szkoły, które mówią, że no spoko, retinol może być w trakcie tego zabiegu. Ja bym powiedziała, że nie, ze względu na to, że mamy mikronakłucia na naszej skórze. A skoro nawet nie nakładamy retinolu na mokrą skórę, bo wtedy on głębiej przenika i może bardziej działać drażniąco, tym bardziej nie nakładałabym retinolu w trakcie, kiedy mamy nakłucia na skórze. Więc tutaj ja bym powiedziała, że retinol zdecydowanie odpada. Dodatkowo kwasy. To samo, też będą działały drażniąco. Też nie powinniśmy stosować produktów na bazie oleju, bo po prostu one nie zadziałają. I dodatkowo, jeżeli to nie będą ampułki stricte przeznaczone do tego zabiegu, tylko powiedzmy wasze serum, które chcecie użyć w tym celu, to należy po, po prostu prześledzić skład tego produktu, aby nie zawierał alkoholu, perfum, bo to będzie działało wysuszająco, silikonów, ogólnie zapychaczy typu też mikroplastik, więc najlepiej, żeby to były produkty naturalne, z dobrym składem i jak najbardziej wskazane są peptydy.
ceramidy, no i pozostałe składniki aktywne typu witamina C, niacynamid, kwas hialuronowy, beta-glukan na przykład, który działa jeszcze lepiej niż kwas hialuronowy. Przede wszystkim taką podstawą różnych serów czy ampułek do tego typu zabiegów są właśnie kwas hialuronowy, beta-glukan, trehaloza, ceramidy, peptydy, czyli właśnie takie składniki odbudowujące dodatkowo strukturę naszej skóry. I najlepiej do dwudziestu czterech godzin po zabiegu nie nakładać makijażu. Natomiast jeżeli nie macie tego przywileju, to najlepiej nałożyć po prostu coś bardzo lekkiego, co ma też właściwości pielęgnujące, typu krem B B, jakiś C C z dobrym składem, ewentualnie podkład mineralny, coś takiego niezapychającego, żeby ta skóra jeszcze miała po prostu czas na oddychanie i regenerację. No i też oczywiście tutaj to jest norma, powinniśmy nakładać krem z ochroną przeciwsłoneczną, czyli S P F. I to powinniśmy stosować tak czy siak, wiecie, dzień w dzień, przez cały rok. Można ten zabieg stosować przez cały rok, natomiast tutaj pamiętajcie, że właśnie jest grunt, to jest ochrona przeciwsłoneczna, bo nasza skóra po prostu musi się zregenerować, więc jest bardziej podatna na różne bodźce zewnętrzne i te negatywne czynniki zewnętrzne. I oczywiście też sauna, gorące kąpiele czy basen też są niewskazane, bo po prostu macie mikronakłucia. Jak rana, jak otwarta rana. Pamiętajcie, czego byście nie robili, e, mając otwartą ranę. Na pewno e, takich rzeczy, no solarium też, to tutaj w ogóle solarium ogólnie odradzam, zapomniałabym. Nie można też e, tam do trzech dni, czy dwóch, dwóch, e, co najmniej pić alkoholu. Mój mózg wyparł tą informację, natomiast dobrze, że są notatki i one przypomniały mi o tym. No i jeszcze raz powtórzę takie najważniejsze kwestie. Przede wszystkim dezynfekcja i sterylne warunki. Zarówno wasza twarz powinna być czysta, wasze ręce, bo będziecie nakładać przecież serum na, na twarz ręcyma, no chyba że jakoś unikniecie tego, ale wątpię. No i też przede wszystkim dermaroller powinien być zdezynfekowany, a najlepiej po prostu nowy. Najlepiej, żeby miał tytanowe igły, żeby tych igieł było, o tym jeszcze nie mówiłam, około dwustu na całości, bo wtedy ten rozstaw igieł będzie odpowiedni. Jeżeli będą za gęsto, to też wyobraźcie sobie, że tak jeździcie tak gęsto po twarzy tymi igłami, więc po prostu tych nakłuć jest za dużo, ewentualnie one się pokrywają. Dlatego też słyszałam teorię i myślę, że to też wypróbuję, że lepszym rozwiązaniem jest dermapen, który robi po prostu takie szybkie, pojedyncze nakłucia, a nie po prostu przesuwacie sobie czymś z igłami po twarzy. Natomiast na dzień dobry dermaroller, a potem ogarnę sobie dermapen. Teraz myślę, że przejdziemy już do części praktycznej. Jeżeli przebrnęliście przez tą teorię, to gratuluję. Teraz przejdziemy do zabiegu, ja pójdę zmyć e, mój makijaż i co? I będziemy się nakłuwać. Pewnie będę wyglądała, jakbym upadła na jeża.
Trudno, czegoś nie robi, żeby być piękną, więc za chwilę wracam. Dobra, i już jestem totalnie sauté, także z brwiami i rzęsami, tak żeby nic mi tutaj nie zaburzało całego przebiegu. No i tak, ja mam mega drogi <laughs> roller wra- wraz z osobnymi wałeczkami z Sarah Chapman. Wałeczki same w sobie są nasączone składnikami aktywnymi, tam jest kwas hialuronowy, różne peptydy i tak samo ampułki, które są dołączone tutaj, więc skoro mam, to ja wykorzystam, ale tak jak mówię, można korzystać z tych najtańszych, więc ja pewnie jak tutaj wykorzystam te trzy wałeczki, które są w zestawie, to zapewne wrócę do tych najtańszych i myślę, że efekty będą równie dobre. Ja mam w tym momencie stonizowaną buzię, tak konkretnie umytą i stonizowaną, zarówno buzię, jak i szyję, bo szyję też będę rolować. Skoro to takie drogie, to wiecie, trzeba wykorzystać do cna. I cyk. I jest wałek. Jest informacja, żeby nie jeść. Dobra. Taki jest plan. Ja jeszcze tylko szybciutko yy, zdezynfekuję ręce, w razie czego żadna tam bakteria się nie dostała. Ampułkę też już otworzyłam, tak na wszelki wypadek. Zaczniemy od czoła. Chodzi o to, żeby um, pokryć każdą część, czyli najpierw powiedzmy można sobie tak pojeździć w jedną, w drugą stronę, górę, dół, potem w poprzek, a raczej poziomo, a potem można w poprzek, więc zaczynamy. Ten wałek jest ogólnie miękki. <laughs> Tutaj myślę, że te igiełki, one nie są jakoś super głębokie, także tutaj śmiało można będzie i pod oczami. Można y, robić w taką gwiazdkę, tak żeby nie zapomnieć o żadnym obszarze. To można tak na dwa, każdy obszar.
I teraz nałożę ampułkę już w tym miejscu. Trochę piecze, ale to jest norma. Resztę ampułki już tutaj wetrę. To droga ampułka, to wiecie. Mi teraz jest łatwo tak sobie jeździć, bo ten wałek wcale nie jest jakiś ostry. Ja myślę, że te igiełki mają maks zero przecinek dwa milimetra. Więc, żeby nie zapomnieć, który obszar już pokryliście w jakiś sposób, to faktycznie można sobie robić na taką gwiazdkę. Czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ewentualnie więcej. Takie gwiazdeczki. Dobra, teraz na szyję też nałożę ampułkę.
Tak z samym serum pochodzę około pół godziny i potem normalnie przed snem nałożę krem, ale tutaj będę musiała zwrócić uwagę na sam skład kremu, żeby tam nie miał żadnych zapychających składników. No i to już wszystko, cała filozofia. Tyle się nagadała, a pojeździła trochę po twarzy i, i tyle. Więc myślę, że warto jeszcze sobie podsumować te takie podstawowe kwestie. Gdyby ktoś jednak nie obejrzał teorii, znajdę Was. To jeszcze przypomnę, co jest najważniejsze. Przede wszystkim sterylne warunki, zarówno roller, jak i nasza twarz i ręce, wszystko powinno być sterylne, bo pamiętajcie, że wszystko, co będzie na waszej twarzy, to wniknie głębiej, więc sterylność. Dodatkowo jeszcze nie powinny, nie powinniśmy mieć żadnych aktywnych stanów zapalnych, zarówno na skórze, jak i w organizmie. Także produkty, które nakładamy na twarz w trakcie i po zabiegu, nie powinny zawierać substancji drażniących typu retinol, kwasy, alkohol. Dodatkowo po zabiegu nie powinniśmy stosować produktów też zapychających, komedogennych, czyli tutaj w przypadku makijażu nie powinny to być ciężkie makijaże. Też nie powinniśmy używać sauny, używać sauny, solarium, basenu, gorących kąpieli, zażywać, no i też konieczna jest ochrona przeciwsłoneczna. Nie czuję, że rymuję. Także to są takie podstawowe kwestie. Jeżeli o czymś zapomniałam, to i tak wszystko jest w opisie, jak zwykle. Ewentualnie pytajcie, to odpowiem, postaram się przynajmniej. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się ciekawych rzeczy, że miło spędziliście czas, że zostaniecie ze mną na dłużej, czyli subskrybujecie mój kanał, zostawiliście kciuka w górę. No i co? I już do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!